Projekt. I teraz ogólnie przypominam, jak użytkować interfejs tej oto aplikacji. Płaszczyzna robocza to jest to niebieskie, na tym ustawiamy nasze kształty. Po prawej stronie mamy menu z kształtami, na górze mamy narzędzia. Pierw może poruszanie, przybliżanie się, oddalanie płaszczyzny, do tego służy nam kółeczko na myszce, ewentualnie tutaj mamy strzałka plus i minus. Obracanie naszej płaszczyzny to jest prawy klawisz myszki, ewentualnie to narzędzie, które służy nam do obracania płaszczyzny, horyzontu naszego. Jeżeli chcemy przesuwać się po naszej płaszczyźnie, naciskamy klawisz Shift i prawy klawisz myszki. Można się przesuwać. To chyba tyle, jeżeli chodzi o poruszanie, a teraz zajmijmy się jakimiś kształtami. Najprostszy kształt to jest prostopadłościan. Jego manipulatory, czyli każdy kształt możemy jakoś tam manipulować nim. Zróbmy może coś takiego. Omówmy podstawowe manipulatory. Kwadrat biały. Kwadrat biały pozwala nam skalować nasz obiekt w dwóch płaszczyznach. Kwadrat czarny, skalowanie w jednej płaszczyźnie. Środkowy kwadrat biały to jest wysokość naszego kształtu. Stożek, taki czarny stożek na środku naszego kształtu to jest podnoszenie kształtu lub jego opuszczanie. Chwytamy, podnosimy, opuszczamy. Takie strzałki podwójne to jest obracanie naszego kształtu. Jeżeli chcemy obracać o jeden stopień, to musimy kursorem myszki wyjść poza to takie kółeczko, które w tym momencie widzimy. I to jest obracanie o jeden stopień. A jeżeli będziemy kursorem wewnątrz naszego kółeczka, to obracamy o 22,5 stopnia. Dobrze. Możemy jeszcze naszym kształtem poruszać za pomocą strzałek. To jest bardzo dobre, jeżeli chcemy coś zrobić bardzo precyzyjnie. Strzałka do góry, w dół, w lewo, w prawo. I teraz, co jest bardzo ważne, to jest skala przyciągania do siatki. Tutaj na dole wybieramy tą właśnie skalę przyciągania. Na przykład co 0,1 mm. I teraz jak naciskam raz strzałkę do boku, patrzcie, to się prawie nie porusza. A jak dam poruszanie na przykład o 5 mm, To widzimy, że skoki są znaczące. W sumie ja najlepiej używam 0, czy 1 mm, ewentualnie 0,1 mm. Dobrze, jeżeli naciskamy na jakikolwiek manipulator, widzimy, że pokazują nam się jakieś wymiary. I oczywiście możemy manipulować skalą naszego kształtu za pomocą manipulatora, ale możemy też wpisywać liczbę, na przykład 25 na 25 i mamy kształt 25 szerokości i 25 długości. Jeżeli chcemy zmienić wysokość, mamy 18, damy też 25 i mamy taki oto ładny prostopadłościan. Możemy też podnosić prostopadłościan do góry, nie tylko za pomocą tego czarnego stożka, ale też klikając klawisz Ctrl i strzałkę do góry, to podnosimy, ewentualnie strzałkę w dół, to opuszczamy i to też jest zgodne z siatką przyciągania, którą mamy tutaj tą wielkość podaną. Dobrze, jeżeli chcemy coś ułożyć na górę, zróbmy taki prosty kształt. 25, dobrze, czyli 20, zrobimy sobie 25 na 25 i podniesiemy do góry na 25 i będziemy chcieli te dwa elementy ze sobą wyrównać. Zaznaczamy dwa elementy lewym klawiszem myszki, trzymając go, pokazuje nam się takie pole, narzędzie zaznaczania. Naciskamy wyrównaj, do środka, do środka i mamy już kształt, jak widzimy, wyrównany w stosunku do siebie. Znowu narzędzie zaznaczania i tutaj mamy grupowanie. Zgrupowaliśmy i mamy taki oto teraz nowy powstały kształt. Chcemy zrobić w kształcie otwór, ponieważ mamy dwa rodzaje kształtów, tylko dwa. Jest bryła i otwór. Jak sama nazwa wskazuje, otwór służy do robienia otworów. I zrobimy sobie tak. Bierzemy te dwa elementy i znowu wyrównamy do środka względem siebie. I jak widzimy, mamy teraz w tej oto bryle, kształcie typu bryła, mamy takie szare zaznaczenie kolejnego kształtu, kształtu typu otwór. Jeżeli chcemy zrobić fizycznie otwór w tej oto bryle, to zaznaczamy dwa elementy i znowu je ze sobą grupujemy, no i mamy otwór fizyczny. Ale widzimy, że coś tutaj nie tak nie wyszło nam, ponieważ ten oto walec jest taki dziwny. Klikamy Ctrl Z, czyli cofamy, ewentualnie tutaj mamy ponów, a tutaj mamy cofnij. Ok, czyli mamy ten walec. Tutaj jest ilość boków. Dajemy na maksa, czyli 64. 64 i jeszcze raz grupujemy i ten otwór już jest o wiele, o wiele lepszy. No i mamy kolejny nowy kształt.
Tak to wygląda. Dobra, taki oto wprowadzający materiał. Mam nadzieję, że Wam się przyda, a w następnym materiale zrobimy coś praktyczniejszego. To do następnego razu. Trzymajcie się.